Porannik.
Młodzi Kościół i dlaczego Legionowo, i dlaczego Arena Legionowo, i dlaczego będzie też pochód przez miasto. O tym wszystkim będziemy rozmawiać w studiu Radia Warszawa o poranku ksiądz Jan Łaski, duszpasterz młodzieży Diecezji Warszawsko-Praskiej. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Zuzanna Pawlak, Katarzyna Bartołt z Duszpasterstwa Młodzieży Diecezji Warszawsko-Praskiej F trzy. Cześć, dzień dobry.
Tak jest, dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Zacznę od młodszych przedstawicielek tej rozmowy. Niech młodzież się wypowie, dlaczego takie spotkania jak Arena Legionowo, czyli spotkanie, podczas którego będzie i koncert, będzie i msza święta, będzie także nauczanie i przede wszystkim dużo, dużo młodych. Dlaczego to jest dla młodych ważne, żeby spotykać się w taki sposób?
Ja y, uważam, a mam osiemnaście lat, więc myślę, że się jeszcze wpisuję w tą młodzież. Uważam, że młodzi potrzebują takiego trochę popchnięcia w to, że muszą się spotkać, bo trudno się spotkać. Żyjemy w czasach, kiedy telefon jest ważniejszy od ludzi i relacji. Trudno jest nam zakładać relacje, dlatego uważam, że takie spotkania, gdzie tyle osób naraz w jednej hali może się spotkać, nawet przymusowo w pewnym sensie, jest potrzebne <laughs> młodzieży.
A z czego wynika ten przymus?
Nie, myślę, tak bardziej żartobliwie powiedziałam o tym przymusie, ale chodzi o to, żeby właśnie organizować takie spotkania, żeby młodzież miała okazję i możliwość się spotkać na hali z mszą świętą, ze spowiedzią, z muzyką i z jedzeniem. Też, żeby zrobić to taki w młodzieżowy sposób, w nasz sposób.
Ja myślę, że to spotkanie nie jest tylko dla tych młodych wiekiem, ale też właśnie takich młodych duchem po prostu osób, bo oczywiście zapraszamy wszystkich, em, niezależnie od wieku i tych właśnie najmłodszych, myślę, że też całe rodziny i też trochę starszych, którzy po prostu czują się duchem, duchem młodzi i po prostu, żeby zobaczyli ten właśnie żyjący, żywy, prawdziwy, młody Kościół.
Można zaczerpnąć od tych młodych, księże Janie. Nie rozmawiamy jeszcze z perspektywy, powiedzmy, ludzi dużo, dużo plus, tylko to jest też młodzież cały czas, bo do trzydziestego piątego roku oficjalnie w kościele liczymy, liczymy młodzież, więc księdza Jana też do młodzieży możemy zaliczyć.
Mhm.
Jakie są wyzwania w organizacji takiego spotkania? Jak młodych zachęcić, żeby przyszli?
To, to spotkanie jest przede wszystkim odpowiedzią na prośbę Ojca Świętego, żeby pomiędzy Światowymi Dniami Młodzieży, tymi ogólnoświatowymi, organizować takie diecezjalne wydarzenia, które są spotkaniem młodych z biskupem diecezji. I wspólnie z młodzieżą odpowiadamy na tę prośbę. Wyzwania, oczywiście organizacyjne wyzwania są, ale młodzież jest zdeterminowana i chętna do wszelkiej pomocy, także ja niejednokrotnie jestem mile zaskoczony tym, że nie muszę wszystkiego robić sam.
A będzie też gwiazda wieczoru, chociaż gwiazda południa bardziej, jeśli chodzi o koncert, zespół Owca się pojawi na scenie.
Tak, zespół Owca to, to podpowiedź młodzieży, podobno słuchają.
Tak, i to bardzo.
Jakie są dzisiaj te pytania, które młodzi chcą stawiać w kościele? Dlaczego i jakich, jakich odpowiedzi, jakie, odpowie-, jakie pytania chcecie stawiać, gdzie chcecie szukać odpowiedzi? Czy też na przykład spotkania w gronie duszpasterstwa są dla was takim miejscem, gdzie możecie postawić nawet czasami pytania wydające się może niezbyt mądre, ale takie, które są dla was ważne, bo czasem boimy się stawiać takie pytania, wszyscy myślą, że coś jest oczywiste, wcale nie jest i warto to pytanie postawić. Czy ważne jest dla was stawianie pytań?
Ja myślę, że bardzo ważne. Uważam, że takim jednym z ważniejszych pytań, yy, które ja słyszę od swoich rówieśników, jest to, czy, czy my w tym kościele nie jesteśmy sami. I właśnie takie spotkania jak to na arenie, czy, czy nasza wspólnota pokazuje to, że ten kościół młody, on jest i żyje. I że ja widzę, że ci młodzi faktycznie wierzą w tego Boga i chcą wierzyć. A wspólnota, yy, co uważam w ogóle za najważniejsze, jeśli chcesz stawiać pytania, to są ludzie, z którymi możesz dyskutować o przeróżnych poglądach, naprawdę, a yy, stawianie pytań rozwija, kształtuje nas, więc jeśli mamy wątpliwości, to zadawajmy te pytania, to się pytajmy, bo Bóg jest po to, żeby nam na nie odpowiadać.
Mhm.
I yy, tak jak mówiłam wcześniej, te pytania nas kształtują, więc uważam, że tak, że bardzo ważne.
Mhm. Co może dzisiaj młodych czasami zniechęcać do kościoła? Co słyszycie od swoich kolegów, koleżanek?
Uważam, że zniechęcać do Kościoła może osobiste doświadczenie jakieś, coś, że y, człowiek mógł się zrazić, ale uważam, że trzeba podejmować próbę. Jeśli miłość to wybór, to codziennie ja wybieram, że choć rani mnie czasem czy Kościół, czy ludzie, czy relacje, to ja codziennie podejmuję wybór, że chcę kochać i chcę na nowo się odradzać, więc myślę, że to może trochę powstrzymywać młodych, ale mm, tak jak już mówiłam, trzeba walczyć. Jeśli nic, co jest um, ważnego w życiu, na pewno nie przyjdzie nam łatwo, więc...
Kasiu, ty też już jesteś od kilku lat zaangażowana w organizację tego spotkania. W zeszłym roku miałaś przyjemność prowadzić to spotkanie, więc to jest coś więcej. Robisz coś więcej niż tylko przychodzisz i tam jesteś. Dlaczego uważasz, że warto angażować się w takie działania? Dlaczego od-, warto oddawać swój czas, poświęcać się też trochę, żeby budować ten kościół?
Tak jest, my znamy to wydarzenie i w ogóle wiele więcej wydarzeń, trochę z innej strony właśnie od tej, od tej organizacyjnej, ale cóż, no <clears throat> ja mogę powiedzieć, że ja tak naprawdę pragnę wszystko to, co robię, oddawać Panu Bogu, więc myślę, że to już jest wystarczający argument na to, dlaczego to robimy. E, również przy okazji tych wszystkich wydarzeń mamy okazję poznawać masę naprawdę wspaniałych, wartościowych osób, współpracować z nimi. My też po prostu nawzajem siebie lepiej, lepiej poznajemy. E, mamy okazję właśnie razem spędzić czas też, jesteśmy bardzo zabiegani na co dzień, a przy okazji właśnie takich wielkich wydarzeń <laughs> mamy czas, żeby trochę poświęcić go sobie nawzajem i też tak dowiedzieć się dużo rzeczy o sobie właśnie przy okazji takich wszystkich organizacyjnych tutaj, tutaj działań.
Mhm. Młodzi często także mówią o tym, że chcą być w kościele wysłuchani, chcą móc powiedzieć czy o tym, co ich boli, czy o tym, co ich cieszy. Czy dla księdza ważny jest ten aspekt, żeby pozwolić im mówić, żeby nie bać się tego, że czasami z ich ust padną trudne słowa.
Tak, no zdecydowanie. Wiem, że dzisiaj towarem deficytowym dla nas wszystkich jest czas i myślę, że jedną z ważniejszych rzeczy to jest właśnie mieć czas. To, to wyraz miłości. Jeśli mam czas, to, to znaczy, że kocham, że ofiaruję siebie. Zresztą no, nie znalazłem tego w żadnych oficjalnych publikacjach, ale podobno święty Franciszek miał mówić do, do swoich y, współbraci, że, że każdy ma świadczyć o Chrystusie, a jeśli trzeba, to także słowami, więc na, nade wszystko staram się najpierw czynem, swoim czasem, obecnością mm, Chrystusa pokazywać w Kościele. No i z wdzięcznością przyjmuję to dziedzictwo, które zostawił mój poprzednik, ksiądz Michał Dziedzic. Także to dzieło Areny, które no nie dzieje się pierwszy raz, więc nie zaczynamy wszystkiego od początku. Wiele roz, rozwiązań organizacyjnych, kontaktów, współpracy dzięki niemu mam już gotowe i staram się to kontynuować, jednocześnie zapraszając do współpracy, do współtworzenia tego wydarzenia całej społeczności młodzieżowej naszej diecezji, tych głównych, największych wspólnot, jak Ruch Światło Życie, jak Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży, jak Skauci Europy i Służba Liturgiczna naszej diecezji.
No właśnie teraz jest moment na te formalne sprawy. W jaki sposób zgłosić się na to spotkanie, bo ważne jest to, żeby się zarejestrować.
Tak, a więc już tutaj rejestracja jest otwarta, można do nas przysyłać zgłoszenia całych grup na naszego maila, myślę, że gdzieś tam podamy pod jakimś postem, tak, albo na stronie też diecezji, u nas na social mediach, Duszpasterstwa F trzy już jest dostępne. Można zgłaszać się, tak jak powiedziałam, grupowo z całej parafii, ale również takie osobiste zgłoszenia również przyjmujemy.
Zachęcamy bardzo serdecznie do tych zgłoszeń. Do kiedy trwają zapisy, bo to też jest ważna informacja.
Do dziewiątego listopada.
Do dziewiątego listopada to jest termin graniczny, pamiętajcie o nim. Ja jeszcze chciałam zapytać o jeden aspekt, bo to spotkanie nie tylko po to, żeby się spotkać, żeby po prostu poświętować, wspólnie się pobawić też. To ma być wszystko efekt spotkania przede wszystkim z Jezusem, bo to o budowanie tej najważniejszej relacji w naszym życiu przecież chodzi, a skoro budowanie relacji z Jezusem, to też świętość. Czy świętość młodych dzisiaj jest w stanie pociągnąć? Czy pociągają was takie przykłady jak nowo kanonizowani święci, święty Carlo Acutis, święty Pier Giorgio Frassati? Ostatniej niedzieli też zyskaliśmy kolejnych siedmiu patronów, chociaż to już nie z grona tych najmłodszych. Czy świętość pociąga młodych?
Ojejku, ja myślę, że bardzo, bardzo też przy okazji właśnie tej naszej pielgrzymki do Włoch mieliśmy okazję w ogóle odwiedzić grób właśnie błogosławionego Carlo Acutisa i w ogóle właśnie poznawać ich historię. To, że tak naprawdę byli normalnymi, zwykłymi ludźmi, ale tak naprawdę no nie byli tacy zwykli. I myślę, że właśnie to może nas pociągać, że my, my też możemy zostać świętymi, błogosławionymi w tej naszej zwykłej codzienności.
Zuzanna, dla ciebie Carlo Acutis czy Pier Giorgio Frassati, który bliższy?
No dla mnie, ja jestem w ogóle zwolenniczką Carly. Ja jak zobaczyłam w Asyżu, tak jak Kasia właśnie mówiła na pielgrzymce, ja zobaczyłam, to może głupie trochę, ale dla mnie to bardzo poruszyło. Weszłam i zobaczyłam to jego ciało w tej otwartej takiej przeszklonej trumnie i zobaczyłam trampki. I mówię, kurczę, on nosił trampki, ja noszę trampki. To się on, ja zapomniałam, że on żył w moim dwudziestym pierwszym wieku, że on był normalnym chłopakiem. Yy, umarł bardzo wcześnie, ale był normalnym chłopakiem, korzystał z internetu. Wszystko to on, co ja robił, tylko robił to po prostu wszystko na chwałę Boga. I uważam, że jest to możliwe, że to, ten jego przykład życia pokazuje mi, że ja też mogę i ty też możesz i my też możemy.
Dzięki za tę zachętę do świętości, do tego, żeby kroczyć tą drogą. Zuzanna Pawlak, Katarzyna Bartołt z Duszpasterstwa Młodzieży Diecezji Warszawsko-Praskiej F trzy i ksiądz Jan Łaski, duszpasterz młodzieży Diecezji Warszawsko-Praskiej. Bardzo wam dziękuję za spotkanie i zapraszamy wszystkich naszych słuchaczy na Arenę Legionowo. Zapisy do dziewiątego listopada.
Zapraszamy!
Dziękujemy.
Tak, pa!